Siemaneczko widzowie, witam was oczywiście na rapy kropka p l w dniu startu czwartego ostatecznego sezonu naszego BoxPvP. Jak widzicie, start był, powiem wam szczerze, godzinę dwadzieścia, jest dziewiętnasta dwadzieścia, jak ja to nagrywam, jest siedem tysięcy osób na tym trybie, tylko na tym trybie, na serwerze jest osiemset. Rozpoczynamy daily, zostawcie łapkę w górę, co pięćset łapek losuję rangę M V I P na ten sezon BoxPvP na siedem dni. Jak coś jecie, to smacznego, polecam sobie wziąć coś, a ja w tym odcinku pokażę wam, jakie nowości wprowadziliśmy, jak wygląda spawn, gdzie jest wszystko, no i zagramy sobie na starcie boxa, więc widzimy się już na trybie. No jesteśmy na boksie, dostaje się oczywiście seta początkowego. Dlaczego jest ochrona pięćdziesiąt? Ponieważ jest miecz ostrość pięćdziesiąt jeden, no jest to po to, żeby hity po prostu na starcie były lepsze, zaraz zobaczymy, jakie są hity w ogóle. No ale co? Zaczynając od spawna, tu jest oczywiście strefa P V P, standardowo, tu jest strefa bezpieczna, strefa V I P, strefa S V I P. Ty, ja nie mam rangi, ale mogę wam w sumie pokazać. Dobra, jesteśmy na tej strefie M V P. Oczywiście ja tutaj nie mając rangi M V P nie mogę kopać, ale teraz można biegać. Tu jest strefa V I P, czyli jak macie rangę V I P, M V I P, widzicie, że tu same M V I P. No i tu jest strefa rapy, tu są szmaragdy, które chyba teraz ludziom się bardziej opłacają. A, bo tak, bo to się kopie wolniej, no. No tak, o, dużo wolniej, dobra, to tego nie kopiemy. Dobra, więc wracamy na spawna, możecie też takimi jump padami fajnymi skoczyć. I tu od razu jesteśmy w nowym sklepie za gemy. I tak, i tutaj macie nowy sklep za gemy, ja aktualnie mam zero. Przez weekend jest turbo, dro-, turbo gemy są w strefie A F K, więc możecie gemy z A F K. No i za te gemy możecie sobie kupować tutaj różne itemy. Gemy są oczywiście dostępne, tak jak tutaj jest napisane, ze strony internetowej albo w, przez różne zadania, eventów, ale nawet jak sobie ulepszycie tutaj u astronauty, pokażę wam, nowy perk, drop genera-, gemów z generatorów na P V P, to macie szansę zdobyć te, te gemy. Co jeszcze takie duże zmiany? No teraz ulepszamy u tego N P C-ta, N P C-ta, N P C, po prostu zdobywamy, tak? T T, wiadomo, tu zawsze jest drożej, elytra jest dopiero od szóstego poziomu, a nożyce od jedenastego. Pokażę wam szybko jeszcze sety. Rynek tu się niewiele zmieniło, o, ludzie tu już fragmenty kosmosu za ile sprzedają? O, w ogóle refila sobie możemy odebrać. To sobie odbiorę. Jakbym chciał się iść bić, oczywiście tutaj. Darmowy refill, czemu by nie? Takie są sety. Oczywiście teraz nie da się klikać tych N P C-ów, bo ulepszamy tych, są one tylko takie podglądowe, czyli są sety takie jak były na pierwszej edycji, a tutaj mamy sety takie, czyli ekipa rapy w sumie. Strefa A F K. To topowo, tu już gracze pewnie awczą, dlatego że po prostu dropią te gemy. No gemy się opłaca stać, tak? O, możemy zobaczyć w sumie, kto ma topkę. Rankingu jestem latawcem, okej. Nie znam ników. Czy jest ktoś, kogo znam? Chyba nie. Tutaj zabójstw to podobnie ci co tutaj, a topka J M. Mam nadzieję, że to nie jest skrót od z J i M, że mój nick albo imię. No ale wiadomo, tu jest topka przygotowana na nową rzecz, która będzie dodana. I co, lecimy. Tu macie Mańka. Maniek ma nowe G U I ładne. Tutaj oczywiście wpłacamy fragmenty, żeby eventy odpalać. Dobra, robimy taki challenge. W tym odcinku po prostu sprawdzimy po prostu, czy uda nam się zabić dziesięciu graczy. O, tutaj może się uda. Awe Julcia ucieka. Awe Julcia wpadł, nie wiedział.
Jest pierwszy frag... Fragment mam! Muszę zjeść refila? Nie, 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 dlaczego ja tak zepsułem aż? Jo! Dobra, ty, mam fragment, muszę uciec. Dobra, ja, ja chcę iść na spawna. Myślałem już, że tam zginę. Dobrze miałem tego refila. Nie! Nie! Już myślałem, że uda mi się uciec. Kurde. A ile, ile dolarków to fragment? Wrzucimy to szybko. pięć dolarków bym miał. O kurde. No to mocno. To ja już bym sobie mieczyk nawet na dwójkę wbił. Dobra, no to próbujemy. Na razie dwa fragi, jedna śmierć. Sprawdzimy. Do dziesięciu fragów sprawdzamy. W ile minut i jak, ile fragmentów dropnie i tak dalej, i tak dalej. Tylko nie wiem, czy ten ziomek miał fragment, czy ja po prostu zdobyłem z tego. Dobra, też wam pokażę trochę mapy w sumie. No bo wiadomo, tutaj gracze sobie grają. Są jakieś fragi. O, tutaj sobie przefarmiłem fraga. Oj, może nie przefarmi, oj, nie przefarmiliśmy, chyba będzie druga śmierć. Dokładnie, niestety, na razie dwa dwa statystyki. No wiadomo, na starcie najlepiej mieć jakąś ekipę. Tobiasz teraz, jak to oglądacie, to właśnie ma streama w ogóle z serwera. I wiem, że tam sobie ekipą rapy pykają chłopaki, nie tylko z ekipy rapy. Ale patrzcie, to jest, na trybie jest siedem tysięcy dwieście osób. Akurat teraz, kurde, coś przylagowało, ale właśnie chciałem wspomnieć, że takich ogromnych lagów nawet nie ma. Akurat teraz też. Oj, no kurczę, ja tu dostaję takie bomby. No ale dobra, na razie trzy trzy, tak? trzy trzy, no ale na razie nic z tego nie mam. Dobra, idziemy zwiedzić mapę. Może tym razem mi się uda, już nie, się nie pochapię. O, kaczorek, czyli dostaniemy asystę. O, jeden kilo. Dostałem fragment, okej. Uciekamy. To sobie kopniemy. Pamiętajcie, że jak macie dużo, to wam się automatycznie sprzeda. Może go spróbujemy pokonać. Udało się go zestrefować. Ucieka, no chciałbym ten fragment może jakoś wystawić. Tylko boję się, o, już dostaję plecy właśnie. Też nie mam na seta, nie mam na seta. W sensie nie mam e, tekstur paka na seta, ale dobra, będziemy uciekać. Może on wie, że ja mam fragmenty, czy nie wie? Tutaj jest strefa bez elit teraz, ale nie sądzę, żeby tu się dużo działo, ponieważ no ona jest wyłączona, jest tylko takie wejście zrobione. No i teraz też wszyscy są bez elit. O kurde, ile tu osób kopie piasek. Tu jedna ekipa, kakao jakaś ekipa. Okej, okej, dobra, walimy tego ziomka. O, akurat skręcił, dobra, to pójdźmy szybko spawna, bo możemy ten fragment. Za fragment mamy pięć dolarów chyba. Rynek, wystaw pięć. Za minutę się pojawi. Może go ktoś kupi. Jakby ktoś go kupił, to spoko. Ile ma najwięcej osoba? dwieście trzydzieści pięć do dolarów. No to nie tak dużo, nie tak dużo. No co, my wracamy na strefę i sprawdzamy tak naprawdę, jak wygląda start edycji. No na razie powiem tak. Graczy jest bardzo dużo. Lagów, no według mnie jest grywalnie, tak? Wiadomo, że są, widać było teraz jakąś przecinkę, ale no nie jest to tak, że... Oj. Oj, nie. Dobra, udało mi się. A dlaczego plus zero? O nie. I teraz dostanę hity mocne po plecach. Pomóż mi. Dzięki. Który mi... Ten jestem Sigma mi po... O, ukradłem mu fraga. Ale dobra, no mamy piątego fraga. Na razie jeszcze... Nie dropnąłem kolejnego fragmentu, kurde. Gucio, atakuje mnie Gucio. A odpuścił, dobra. Tutaj ziomek się wkupuje.
To znowu ten kakaczka. No i... A, bo już zabiłem kakaczkę. Aj, tego nie przemyślałem. Ale fragmenty może mi się sprzedał? Nie, nie sprzedał mi się. No dobra, czyli jak na razie widzicie, start wygląda tak, że idę frag za frag, czyli zabijam jedną osobę i dedam. No ale kaski na razie żadnej się nie udało zarobić. No dobra, spróbujmy może zarobić coś. Typu, pójdziemy, mam pomysł, bo wiem, że na mapie jest y, generator magenty, czyli fioletowej, znaczy to nie fioletowa, tylko nie wiem nawet jak to jest po polsku w sumie. Na serwerze nazywamy to magenta. Tylko że żeby tam się dostać, on jest w tej róże fioletowej. O, widzę, że więcej graczy się tu buduje. Dobra, zobaczymy. O nie, oni mają sojusz, o nie, no i nic tu nie zrobię. A ciekawe, po co oni tak robią, kurde. Czy tam ktoś... A, tam na dole ktoś jest, widzicie jaka to jest taktyka? Chłopaki tutaj, a ja tutaj sobie przyfarmię fraga. O kurde, mam lepszy napierśnik. Wykopmy sobie ten, żeby mi się to sprzedało. Nie, nie wykopałem. Zamurowałem? O nie, dobra, zginąłem. Zginąłem, kurde, tak słabo zagrałem. Chciałem szybko wykopać, żeby ten, ale się nie udało. No i widzicie, sześć na pięć, sześć na pięć. Powiem szczerze, jakbym nie nagrywał odcinka, to co bym teraz robił? To powiedziałbym, żebyście nie szli na arenę P V P, bo na arenie P V P, jak wy tu będziecie, to już będzie, wiecie, ja teraz biegam i wszyscy obok mnie mają tego seta pierwszego, nie? Widzicie to. Po starcie, jak wy będziecie, to zakładam, że ludzie będą mieć, nie wiem, czwarte, piąte, szóste sety, nie? No to już będzie trudniej, wiadomo, automatycznie. Ale, poczekajcie, spróbujemy go zabić. Udało się, ale dostałem hity, może tam był, kurde, nawet miecz lepszy, a udało się dwa tysiące. Ale co ja bym zrobił? No pokażę wam. Ja bym skoczył tu. Jeżeli nie macie rangi, to na spokojnie, no wiadomo, że tu jest tych mniej generatorów, tak? Ale tu akurat za siedem sekund się regeneruje, więc też można. Kopiecie i kopiecie bloki. Jeżeli nie macie, to kopiecie bloki, bo z bloków po prostu dropi wam więcej i możecie szybciej zarobić. Szukacie bloków, no możecie sobie ustalić na przykład dwadzieścia dolarków, tak? Oczywiście ulepszając po kolei kilof, tak? No bo każdy kilof, no to więcej zarabiacie, wiadomo, nie? No kurde, powiem szczerze, że nawet długo zarabiam tego jednego dolarka, no ale to wiadomo dlaczego, bo mam pierwszego seta, tak? To znaczy pierwszy kilof w sumie. No i wiadomo, że mając pierwszy kilof, no to kurde lipa, tak? O, mamy dolarka. No ciekawe, w ile by się udało tak tryhardując. Wiadomo, na start najlepiej grać z kumplami. Myślę, że drop też będzie powiększony, jak już będziecie jutro wy zaczynać, więc będzie wam łatwiej po prostu zacząć. A ja idę na spawna na górę, ulepszymy sobie klatę i idziemy zwiedzić całą mapę. Pokażę wam też, jak się ulepsza. Oczywiście idziecie do tego ziomka po prostu. Czekajcie, ciekawe czy ja zrobię sobie te bloki, to przetestujemy, czy mogę je postawić. I po prostu klikacie tu i teraz ulepszałem się automatycznie na secie, widzicie? Neptuna, Urana jest, tak? No, więc lecimy na arenę i spróbujemy, może C H zmienimy, bo jestem też też na C H jeden, a na C H jeden może się okazać, że nie wiem, jest najwięcej graczy albo coś. Zresztą widzicie, ile jest C H odpalonych, a też widzieliście, ile osób kopie, czyli no wiecie realnie, ile osób gra, tak? Jest to ogromna liczba. <gasps> Kurde, widziałem pierwsze ziomka na elytrze, czyli ktoś już jest, co ma szósty poziom, czyli elytrę, okej. Tu się biją gracze, jakbym mógł S K S-ować, to bym przyfarmił go, ale nie chcę, zanim biec. Spróbujmy tutaj wejść. Czy ja to mogę postawić?
Nie mogę, nie! O kurde, walnął mnie ziomek i ucieka. Dobra, walnijmy tego. Oczywiście na arenie też jest trochę większy drop. Czy ten ziomek będzie mnie chciał bić? Dobra, możemy się na niego odwrócić, bo on dostaje plecy. Chyba że to jego kumpel. Nie, to nie jego kumpel. Tu jakiś gracz kolejny. Dostaje strefę. Patrzcie, jaka strefa i ucieka, panowie. Forma Mikols, forma mutant. Ucieka jakiś gracz tutaj. No i co, może kogoś byśmy jeszcze zestrefowali? Tu są sojusznicy jacyś? O kurde, dwóch, dwóch, dwóch. Sojusznicy. Ty, oni takie same niki mają? Co jest? Aha, jeden chyba przez... Jeden chyba, o, zbugowało mu się jedzenie. Jemu cały czas. Animacja w sensie się zbugowała, bo i tak nie można tego mięska jeść, jak ma się full mięska. Okej, jest frag. Czy ktoś mnie goni? Jak myślicie, sklepiemy go? Dobra, trzy, dwa, jeden. Ja niestety nie jestem taki dobry na kryty, ale strefować nawet umiem. Zresztą jak widzicie, dwóch sobie poradziłem i uciekłem. Oczywiście na boksie można grać na sercach i to bardzo pomaga, więc no jak gracie na boksie, to grajcie na sercach. O kurde, ale dostałem teraz. A wejdźmy tu. O kurde, tędy nie wejdę? O nie. Ale zamurowałem się? Zadziałało? O kurde, nawet zadziałało. Ciekawe, czy ja może dałbym radę zjeść i zacząć się z nim bić, nawet jak dostanę jednego hita. Widzicie, to mi się opłacało wziąć. Zregenerowało mi H P i dalej będzie mi się regenerować. I dajemy mu strefę. Aj, był lag. No i kurczę, ten lag wszystko mi zepsuł, zepsuł. Dobra, dostałem informację, że w trakcie, że już drewno można kopać, więc idę zobaczyć, czy to prawda. No, mam pomysł, żeby zebrać te dwadzieścia desek i spróbujemy zrobić jedną rzecz. Spróbujemy sprawdzić, czy gracze wykorzystują tą magentę. Tylko jak chłop ma elytrę w sumie, no to może bardzo łatwo to robić. Chociaż fajerwerki są niby drogie. No zobaczymy, zobaczymy. Misja jest taka, że dostać się tutaj po prostu. Ale ktoś mi pomaga i znowu mam tego samego. Ej, czemu ten teraz mnie ładuje? Co jest? trzy na jeden? trzy na jeden! Przecież oni nie wiedzą, że to ja. Uciekać chcę. Nie, dlaczego? Czemu trzy na jeden? No dobra. Kurde. No nie uda mi się... Dobra, ja muszę to zrobić w tym odcinku. Próba piąta. Jak w ogóle przypomniało mi się, że ja ten item mam przez wystawiony przecież, a on się mi nie sprzedał, czyli może nikt nie kupuje za te. Refill jest za dwa dolary, tu są główki, a tutaj, a po cztery teraz wystawiają. No dobra, dobra. Okej, rozumiem. No dobra, no to jak po cztery, no nie no, ja zostawię za pięć, w sumie sobie go zdejmę na pewno zaraz, bo i tak bardziej się będzie mi opłacało go po prostu zostawić, bo jutro już będą o wiele droższe. Jak będziecie oglądać tą serię, po prostu będziecie widzieć, jak box zmienia po prostu, nie? Ty, tu ziomek? Czemu on się bije? Nie wiem, dziwne. Czy tam ktoś na dole jest? Nikogo nie widzę. Spróbujemy. Teraz spróbujemy tu zejść tak, żeby za dużo H P nie stracić. Bo tu... Jest tam ktoś. O kurde, co tu się dzieje? Wiedziałem, że tu będzie jakieś... Bo popatrzcie, tu jest najlepsza magenta. Po prostu ludzie ją kopią. Zobaczymy, może to jest cheater.
Patrzcie, jak oni to umurowali, co jest w ogóle? Wykopiemy sobie jedną. Szybko. Zastanówmy, co on chce zrobić. Próbuję to kopać. Wiem, że trzydzieści dwa trzeba je wykopać, żeby w ogóle coś zarobić. Niestety, no możemy spróbować poczekać po prostu. Aż mi się H P zregeneruje, spróbujemy z nim zawalczyć. Oj, on chyba teraz będzie szedł mnie bić. Oj, tak. Gdzie on jest? Ty, co się z nim stało? Zniknął. Może bana dostał? Nie wiem. Nie no, zabiłbym go. Nie wiem, co się z nim stało. No dobra, to czekamy. Sprawdzamy tą moją taktykę, bo teoretycznie powinienem chyba trzy dolary tu zarobić. O nie, słyszałem, że ktoś spadł. Znikają te bloki, co on tu stawił. O nie, jest tutaj. Musimy wygrać tą walkę. Na razie mam przewagę dużą. On kobluje, muruje. Szybko, musimy spróbować po niego pójść. Może nie będzie mieć tyle bloków, żeby... Zjadł. Dobra, czyli my też musimy zjeść. On się już zregenerował praktycznie. Okej, daliśmy sobie hita, ale dla mnie to jest git. Dałem mu kolejnego, dałem mu kolejnego, dałem mu kolejnego, dałem mu kolejnego. Mam przewagę, mam przewagę. Nie! Dlaczego drugi tu? Dwóch! O kurde! No to lipa z mojego planu, widzicie? Czyli miałem dobrą przekminę. No musimy to zamurować. Szybko sobie tak skraftować to. Ty, oni jakieś szybkie kilofy mają. Idzie za mną. Zamurowałem mu głowę. Ile tu zostało? O nie! No nie wierzę, to tamten ziomek. No nie, to cała ekipa była. Najgorzej. Ale tak jak pokazałem, no są miejsca, gdzie po prostu można więcej zarobić dzięki temu, że po prostu się pomyśli, tak? Czyli zorganizować sobie ekipę, wziąć kilka osób, wbić się tam, przejąć to, no i zarabiacie tak naprawdę więcej. Jak będziecie mieć nożyce, to już w ogóle się zarabia kaskę tam. W ogóle osoba, co pierwsza zdobędzie nożyce, to będzie mieć przewagę. Ale widzicie, mam dziesięć fragów, zaraz fragmenty sobie odbierzemy. Dobra, bijemy się z tym graczem. Wygląda, jakby chciał się bić. Oj, kolegę ma. Dobra, czyli uciekamy. Gonią mnie we dwoje. O, w troje chyba. We troje. Tak, nokają się z łapki. No to uciekamy tu. Przeskoczyłem. Ten też przeskoczył wszystko. A ten jest z tej strony, o kurde. Myślałem, że może jakoś uda mi się ich... A, niestety, niestety, ale dobra, sprawdźmy, czy ja jakieś osiągnięcie mogę odebrać, bo chyba... Nie, czy ja spadłem rankingiem właśnie, że nie mogę? Dobra, dwa fragmenty. No nie gadaj. Dobra, czekajcie, ja wycofam to z rynku. Moje przedmioty, wycofaj. Dobra, mam trzy. A ile tu jest potrzebne do losowania tego pierwszego? No patrzcie, tu astronauty oczywiście możecie losować piętnaście fragmentów. No bo to by oddało. Ogólnie to też jest mądre, żeby te fragmenty, które ma się na początku właśnie wrzucać, póki jeszcze runy nie są aktywne, to wrzucać je właśnie w ten dropik. No ale spróbujmy zdobyć te tysiąc sto rankingu. Ten gracz tu zabił przed chwilą ziomka, więc może mieć więcej H rankingu. Dostanę tego fraga? Proszę. Proszę. Pół serca mu zostało. Nie, i ktoś mi go ukradnie.
Okej, dostałem. Mam, tylko nie mogę stracić siedmiu teraz ranku. A, chyba stracę. Straciłem? O kurde, ile straciłem. Dobra, to będzie walka po prostu, żeby osiągnąć ten ranking. Zaraz sprawdzimy sobie topkę. Dalej siedem tysięcy trzysta graczy, nie ma żadnego rozdania. Po prostu tyle osób gra na tym sezonie na naszym boksie. Zobaczymy, ile jutro będzie. Ale oby jak najwięcej, widzowie. Wbijajcie, grajcie, tryhardujcie. Ostateczny sezon. Ale ta, ten ostateczny sezon tak naprawdę... Ty, ja jestem chyba dobry w tego Minecrafta, nie? Dobra, dawaj jeden na jeden. Ten, widzisz, dwóch mnie podjechało, a ja dwóch zabiję. No nie, ale trzeciego to nie dam rady, trzeciego to nie dam rady, no niestety. O tu, ten jest ziomek. No on ma kolegę, on ma kolegę, to jest jego kolega. Jeszcze nie mają klanu, bo klan kosztuje dziesięć dolarów, ja ich tu walę. Dobra, zjedzmy sobie szybko. Tu dwóch, dwóch, do, zabił tego ziomka. Może dropnął fragment, bo w sumie zatrzymał się. Okej, nie dropnął. Plus dwadzieścia dziewięć, okej. Okej, słyszę, że ktoś za mną biegnie już, kurde. Ciborek, nie, zostaw mnie. Weź, mordzia. Ty, chłopy mnie zostawiły. Nie, zawaliłem jeszcze. Oj, kolega jego przyszedł. Dałem mu hito, kilkuhitową strefę. A. No dobra, mamy tysiąc sto, mamy tysiąc sto, niestety. Ranking na minus. Odbieramy dwa osiągnięcia pierwsze. I co? Tak wyglądał mój start. Gdzie to jest? Tu. Tak wyglądał mój start na boksie u nas. Bez żadnych rank ani nic. Po prostu postarałem się wszystko zdobyć. Ja sobie ustawiam teraz awka po prostu tutaj, żeby mieć jakieś gemiki. Bo za te gemiki, dobra, ja wam pokażę coś. Zrobimy teraz matematykę jeszcze przed końcem. Tu jest gem co trzydzieści minut, nie? A moja najtańsza oferta tutaj w sklepie, no jest za dziewięć gemów, tak? Czyli cztery i pół godziny. To nie tak źle i dwa fragmenty. No teraz zdobyłem więcej, wiadomo, ale można sobie postać, można zgarnąć, wiadomo, można też z innych rzeczy zdobyć. A klucze na razie są wyłączone, nawet mogę wam pokazać, że w sumie puste są skrzynki. To wszystko będzie działało jutro, tak samo kity będą do rank dopiero jutro, żeby ten start był właśnie jak najbardziej dostosowany do takich graczy, którzy chcą sobie wejść, porywalizować. No to dzięki widzowie, mam nadzieję, że widzimy się na odcin- następnym odcinku, już będę mieć trochę lepsze itemy. I co, będziemy ogarniać? Dajcie znać w komentarzu, czy mam grać samemu, czy może robimy jakąś ekipę, czy jak działamy tutaj, nie? Dajcie znać i zapraszam na rapy kropka p l. Dzięki bardzo. Jutro kolejny odcinek, siemano!